Sanok rozpoczął proces poszerzania swego obszaru. Miasto chce wchłonąć 9 sołectw z gminy wiejskiej: Międzybrodzie, Bykowce, Czerteż, Płowce, Stróże Małe i Wielkie, Trepcze, Sanoczek i Zabłotce oraz Zachutyń należący do gminy Zagórz.
Sanok koncentruje się przede wszystkim na kampanii informacyjnej. Staramy się dotrzeć do mieszkańców, przekonać ich, co leży u źródeł koncepcji poszerzenia granic Sanoka, jakie korzyści będą mieli z tego mieszkańcy miasta, ale też mieszkańcy okolicznych sołectw.
Samorząd gminy wiejskiej Sanok stanowczo sprzeciwia się ogołoceniu z sołectw i kontratakuje. Rozesłał do wielu redakcji w regionie telewizyjne spoty, w których przedstawia rację mieszkańców wsi.
Pomysł władz sanockich z wcieleniem ościennych wsi do granic miasta Sanoka jest całkowicie absurdalny.
Mieszka się spokojnie i osoby, które przeprowadzają się z miasta na wieś, idą właśnie tutaj w poszukiwaniu takiego spokoju i mają taki wybór i my też chcemy taki wybór mieć.
To jest tylko skok na kasę. No i uważam, że to chyba tak wygląda.
Uważamy, że nie powinni robić tego kosztem naszej wsi i sąsiednich wsi. Wszystko, co nam obiecują, to już mamy. Mamy kanalizację, wodociągi, drogi.
Zleciliśmy pod wpływem naszych mieszkańców właśnie przygotowanie tych spotów, też żeby mieszkańcy byli zorientowani w ogóle, na czym polegają te działania mające na celu ewentualne przyłączenie tych 9 miejscowości z gminy Sanok do gminy miasta Sanoka.
Takie wspomaganie budowania opinii mieszkańców wsi zaskoczyło sanocki magistrat.
Występowanie z takim zmasowanym protestem jest wyjściem takim, no, nie do końca uczciwym, powiedziałabym. Także wobec mieszkańców, którzy, wiem o tym na pewno, nie są jednomyślni w tej sprawie.
Absolutnie te protesty nie są organizowane przez samorząd, to jest wewnętrzna inicjatywa mieszkańców i one absolutnie nie zastąpią konsultacji społecznych. Konsultacje będą się odbywały.
Miasto stoi na stanowisku, że sołectwa pod względem urbanizacyjnym tworzą z miastem jeden organizm, który dzieli sztuczna granica administracyjna i fiskalna. Do 22 marca sanockie samorządy, miejski i wiejski oraz gmina Zagórz, przeprowadzą konsultacje społeczne z mieszkańcami. To, co zostanie ustalone i zawarte w uchwałach rad tych gmin, w kwietniu trafi na biurko wojewody podkarpackiego. W lipcu wniosek o poszerzenie Sanoka wraz z opinią wojewody rozpatrzy Rada Ministrów.